No i robimy grę wspólnie z jakimiś kiepami z Kalifornii. Spoko są, jeden jest czarny. <laughs> Jak to lamp? Czemu emotki nie działają? Przecież powinny działać. Lamp nawet mi nie mów, że coś nie działa. Jak to nie działa? Dariola, jakim cudem? W ogóle dałam... Nie wiem, czy widzicie, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w troszeczkę innym miejscu. Powiem wam szczerze, że ja nie wiem, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w kompleksie radzieckim. Ej, faktycznie! Hitbox się pieprzy. To dobrze, że hitbox, a nie ja. Znaczy, ja... <laughs> W sensie dobrze, że
Jakiś towar, żeby później mieć na browar.
Halo, Kartus! Halo!
Każdy ziom zbiera złom, sprzedaj pralkę, sprzedaj łom, opal kable, przetop druty, żeby mieć na nowe buty.
Co on odjebał?
Każdy ziom zbiera złom, sprzedaj pralkę, sprzedaj przetop druty, żeby mieć na nowe buty.
No idealnie many miałem, idealnie.
Instynkt, kurwa, toplanera, instynkt. Ja wiem, że to się stanie, bo już tyle razy się na to nabierałem. Wiem. Idzie wyczuć, kurwa, że to się stanie.
Vi er sterke, vi er mange, og vi lar oss aldri fange. Fisting står på spill, en vagina vi kan reise til, vi heiser seil, vi kaster loss. Gutta fra havnen er klart å slåss.
Ja pierdolę! No nie wierzę! Aż tak? Chciałem tylko expa wziąć, wiecie o tym? Chciałem tylko... Nawet nie mówię, nie no, nie dobiję, ale expa chociaż wezmę. Nie. Nie wezmę.
Ale próbowałem, nie? No próbowałem. Pół godziny zmarnowałem. Zobaczymy. To jest Krzysztof, nasz koleżka. We Wrocławiu sobie mieszka. Muszę też wspomnieć o panu kocie. Czekajcie chwilę. Wyjebka na bocie. Arquel się tym nie przejmuje i na mida setepuje. Norberta to on nie obraża. Na hejt od czatu się naraża. Wzywa team on do ataku, jebnie autoataczek i nie ma kombaku. Czasem playsa też odjebie, lecz po chwili się wyjebie. Na koniec powiem niezła beczka, pozdrawiam czat i firmóweczka.
O Jezu, super, kurwa.
Okay man, okay man. Let's do this. Oh my god, dog, dog, get the dog. Okay, mechanical gnome. Oh my god. Ah, I got him, I got him.
I need to run, I need to run, I need to run. Okay, nice, nice, man. He greedy for me. He's so fucking greedy. Alright, we can go, we can go, we can go, we can go! Bueno! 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 Dawaj, dawaj, dawaj! Nice!
Давай, домой, домой.
Nice, kurwa!
Dawaj!
Ja tobie mówię leć, to Justyna, wiejski krzyk mody, a za oborą strażakom robi lody.
Bóg!
Arquel, można się z tobą umówić na jakieś ruchanie, czy odpada?
Uwielbiam tą bezpośredniość.
Nie, bo już nick zrobiłem, już dążę jakoś do tego, ale nie wiem, nie?
On nie jest taki łatwy, trzeba z nim chodzić chyba.
Bo tak, ja też tak myślę.
No to przepraszam. Jak coś, to się będę odzywał, nie?
W porządeczku.
Powiedział bardzo krótkie zdanie, które jednak zapadło mi w pamięci. Mianowicie było to: do twojego mikrofonu potrzebny jest kabel mini USB, a nie mikro USB. Pozdrawiam cieplutko. Ty trollu jeden. Nie, to nie jest wino. Nikt nie zgadł, co to jest. A robiłam konkurs. O fuck! Rozlałam, ja pierdolę. Przepraszam za słowa. Czemu ja tak tym machałam? I to było piwo. Moje jedno piwo, które właśnie wylałam. Ja.
No, tak.
Mogę jednego skrócić.
Idę ją sprawdzić. Ja ją wezmę.
Kurwo!
Gdzie, Mateo? Widziałeś? Easy dwóch.
Nasza Elka leży. Nie wiem.
Nie.
No to coś ty taki nerwowy, kurwa.
No.
Wróci z tego Londynu jakiś taki kurwa nabuzowany.
No.
I religię zmieniłeś, Mateo? I dlatego taki agresor?
Ciekawego. Wypocząłem. Kurwa, w życiu tyle nie chodziłem z siatkami! Co w tym Londynie? Codziennie po 15 kilometrów robiłem. Ręce mam tak, kurwa, jadłem tak niezdrowo, tak tyle kalorycznie dużo, a schudłem jeszcze, mówi tragedia. Zaraz wracam, bo się wkurwiłem. Nie, fajnie było, ale wypocząć nie wiem, no.
Czy teraz już będzie dobrze?
Trzeba było wykorzystać na maks ten wyjazd.
Teraz się dobrze?
Ale po 15, my tam kurwa, po 15 kilometrów robiliśmy dziennie na z buta.
Następny. Co rozłączyło cię? Czy już ty poszedłeś?
Nie, nie jestem.
Macie trochę.
A. Myślałem, że się obraziłeś, że nie wiesz, o co chodzi z piratem.
No dobra, Patryk, powiedz mi, o co chodzi z tym piratem. No.
A nie wiem, no kurwa, ja nie wiem, co wymyślili. No nie wiem, naprawdę.
Otwarłem puszkę ponad kilogram, a pies mi odmawia.
A Patryk, nie pogrywaj w te gierki.
No nie pogrywam.
Co zrobić? Coś? Saju czytaj PW.
O kurwa. Odbiło jej się jeszcze.
<laughs>
Dobra. Batony.
Nie.
Motherfucker!
Eh, petite salope, va bien te faire baiser, ton frère salope.
What's up? What's up? Suck, suck, suck. Easy!
Yes, yes, sec, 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 yes,
Oh. Easy win! Easy win! Easy win! Easy win!
Easy win, easy win, easy win, easy fuck.
Ale o... O kurde, ale rage poleciał. Ojej. O Boże. Takiego jeszcze, ten to jest uzależniony, to już na terapię z takim tylko trzeba.
Przyszły ładny ten. Tyk. Co już... O, poczekaj chwilę, nie ruszę się, tak? Nie ruszę się. O, idealnie. A więc teraz, proszę Państwa, zapraszamy na następny meczyk, gdzie Emeritos Banditos zmierzy się z przeciwnikami w Gfinity, ale czujemy się dobrze. Wiem, że to dzisiaj będzie nasz dobry meczyk.
O nie.
Kurwa, to jest w ogóle, ty.
Też wszyscy nim grają, nie?
No kurwa, ty. To wszystko powyżej 70.
No. Wszyscy nim grają.
Jest nasz filmik na YouTubie, wrzuciłem linka, słuchajcie, teraz uważajcie, komentarz, nie? Gościu pisze tak. Widzę, że znowu ściągnęliście od Izaka. Fałszywi jesteście, wybiliście się na Izaku i teraz zbity chuj w niego. Powinniście dziękować mu za to. I uważajcie, Cyziek pierwszy komentarz, nie? Odpowiedź do tego gościa. To niech ich jeszcze na YouTubach wybije, bo chujowo im idzie. Mua. Cyziek chyba mistrz.
Nagle, nie? Daniel, chodź tu, Daniel, chodź tam, co tańczymy. Daniel, chodź na chicken burgera, nie? Wiesz, co chodzi. Okay, sorry my friend, I have question. I'm teach very much English Sweden and I have a question. Tibia is very population European games and I have question who watching me from Sweden and Brazilian, please click klawiaturę number 5, 5, 5, 5. Cicho, bo to trochę po angielsku trzeba. To też chcę mieć od... Welcome at...
Ale nie podglądaj teraz.
Nawet nie jest źle, chyba.
Stary.
Nie podglądam, włączyłem.
Stary. To jest związane właśnie z Titanfallem.
Dobra, spróbujmy jeszcze raz coś wygrać.
Czekaj.
Szukam Bonkola nagrania. Jak grał w tego...
Czekaj.
Ktoś wie, kiedy Just Dance'a grał?
Czekaj, Goniu.
No czekam.
Tytan! Pilot gotowy! Wszystkie systemy sprawne.
Już?
Atakujemy.
No patrzę, no pokaż się.
W sumie
A tak naprawdę to jestem ja,
Co tam kombinujesz?
nie pokazywałem, ulepszenia są typowo Call of Duty.
a nie Tytan.